Książka zatytułowana Potęga nawrócenia. 81 niezwykłych opowieści. Profesor Wojciech Roszkowski, profesor oczerniany, profesor cenzurowany w gruncie rzeczy, profesor, przypomnę, który jeszcze w latach 80. wydał poza cenzurą w niezależnym obiegu podręcznik historii Polski. I teraz znowu są ataki na pana profesora. I mam też od pana profesora dedykację. Książka jak zwykle pięknie ilustrowana. Może parę ilustracji pokażę z środka.